Noc zapadła, a była to sobota. Do siedziby MKZ-u wpadła jakaś hołota. Jak się później okazało, była to zomowska brać. Pałką bili, gaz wrzucili i zaczęli chłopców brać. Pałką bili, gaz wrzucili i zaczęli chłopców brać. Chłopcy dzielnie się bronili i gaśnice poszły w ruch. ZOMO miało większą siłę, u chłopców był bojowy duch. Potem w suki ich wsadzili i powieźli w siną dal. Co się teraz z nimi dzieje, tego nie wie nawet wiatr. Co się teraz z nimi dzieje, tego nie wie nawet wiatr.